Ten nowy film Bruk Havenowski Detektyw jest właśnie w kinie Serio? Ty... Ja. Ale fajnie To może pójdziemy dzisiaj do kina go obejrzeć? Ja. No pewnie Nie idź z tym pajacem tylko ze mną ja. Odwal się Krzyśiu. Dokładnie wynocha ja. To co idziemy od razu po szkole No spoko. Mam plan. Ośmieszę go w tym kinie. Szybko idę do sklepu kupić jakąś straszną maskę, żeby go wystraszyć. Dzień dobry, poprosimy dwa bilety na bruk Hewenowski detektyw. Proszę bardzo. Dziękujemy. Dziękujemy. Idę do łazienki, zaraz wrócę. Spoko. Co się stało? Tam jest jakiś potwór, to niezły potwór tym mięczaku z tobą. <noise> Serio przestraszyłeś się go. No bo on miał straszną maskę na sobie. Powinienem się na nim zemścić za to, że mnie tak ośmieszył przed moją koleżanką. Nie. Yeah.